Siema wszystkim, tutaj znowu Wechter, a to kolejny odcinek z Margonem na lajcie. Dzisiaj sobie e, chcę wam zaprezentować, co mi się udało zdobyć e, z loterii, tych co były właśnie w miniony weekend. Były to loterie eventowe, które będą się powtarzać co roku, będą te same itemy, jeżeli ktoś nie wie, bo już rok temu były te same co teraz. I raz do roku zawsze będzie okazja takie itemy zdobyć. Więc jeżeli ktoś z was, z was nie udało, komuś z was się nie udało po prostu zdobyć tego itemu, no to nie musicie, nie musicie się martwić, bo te itemy będą za rok też jeszcze. No a zaraz zobaczycie, co mi się udało zdobyć. Tutaj niestety na łowce mi się nic nie udało zdobyć, bo te ceny tam były naprawdę dość wysokie i już mi nie starczyło funduszy, żeby tutaj jeszcze coś zakupić. Ale zaraz sobie wejdziemy, może na początku na yy, tutaj na tanca sobie wejdziemy, przy okazji ja sobie sprawdzę tutaj yy, oczywiście klasztor, bo tutaj jestem chyba, tak mi się wydaje, że jestem w klasztorze, tak jak myślałem, w klasztorze, tu gdzie się brat respi, więc sobie od razu sprawdzimy, czy akurat go nie ma. I już wam prezentuję, co mi się udało zdobyć, więc pierwsza, która mi się udało zdobyć, tak będę pokazywał w E Q yy, te itemy. Yy, na sto siedemdziesiąty level na tanca, taka od głębokiej rany, jednoręczna. Całkiem spoko. Tym bardziej za taką kasę, jaką ja kupiłem. To naprawdę spoko, bo ja chyba dałem, teraz tam nie wiem za którą ile dokładnie, ale w sumie za tą i zaraz za tą drugą, co wam pokażę, to chyba dałem coś e, około niecału, niecałych dwudziestu M. Za jedną chyba dałem coś około piętnastu, a dru- za drugą pięć. Teraz nie wiem za którą ile. No ale to nie jest dużo, nie? Jak na dwie takie bronie, kurde. Bo to jest też taki przedział, że dużo osób yy, na przykład kupuje sobie na sto osiemdziesiąty albo na sto sześćdziesiąty, a ten sto siedemdziesiąty nie jest taki, no nie jest taki rozchwytywany przez, yy, przez graczy. Więc mi się udało coś takiego. Fajna, bo głęboka i tutaj też mam już głęboką. To na pewno fajnie będzie działać. Okej, tutaj nie, idziemy. A drugą jest oczywiście od trucizny. Też mi się udało taką właśnie zdobyć. Teraz nie wiem właśnie, która ile kosztowała, ale wiem, że jedna koszt-, kosztowała mnie niecałe pięć M. To jest naprawdę mało jak na, na taki item. Która też mi się tu przyda, no bo będziemy mieć potężną dosyć e, teraz tą truciznę. No tu by mogła lepsza być pomka, bo to jest na sto czterdziesty piąty, ale ona w sa-, sama w sobie też jest dosyć e, dobra. No więc to są te dwa itemy, które mi się udało zdobyć. I jeszcze jest jeden item i ten item jest na maga.
Jest, jest to różdżka od ognia, którą też mi się udało kupić. Hmm, chyba coś za około dziewięćdziesiąt M. Aczkolwiek to była trochę podwyższona, yy, że tak może nie, yy, nie, nie, że może ta broń nie, że nie jest warta tyle, co było za nią dane, ale po prostu jeden klanowicz, żeśmy się trochę nie dogadali. Ja też nie odpisywałem mu przez chwilę, bo byłem na tym nowym interfejsie. Tam nawet nie ogarnąłem, że on do mnie pisał, bo ten odcień tego zielonego na tym nowym interfejsie jest taki bardziej... Yy, nie jest taki wyraźny, nie? No i nie zauważyłem, że on do mnie tam pisał. A on się e, chciał ze mną dowiedzieć, czy ja licytuję w tej pierwszej turze, bo teraz były te tury, nie? Że każdy item tam był, nie wiem, po pół godziny odstępu. Chyba na te zsyły to nawet było więcej, bo było chyba o dwudziestej trzydzieści, jeżeli dobrze pamiętam, to jest godzina odstępu od poprzedniego itemu, bo na moim levelu przynajmniej tak było, że były trzy itemy, dwa były za złoto. No i tam pierwszy o dziewiętnastej, oczywiście drugi o dziewiętnastej trzydzieści niby się kończyło, oczywiście to się przedłużało, jak ktoś licytował, no to zasyły było o dwudziestej trzydzieści, to chyba do wszystkich leveli o tej godzinie było. No i do czego ja miałem wrócić z tematem, bo odbiegłem znowu, aha, do tej różdżki. No i tam jakbym tą dogadał się z tym gościem, to pewnie tą różdżkę bym tam kupił może za około pięćdziesiąt M. No kupiłem ją za dziewięćdziesiąt niestety, bo on podbijał na początku i dopiero jak się dowiedział, że to ja licytuję z nim, no to przestał i on dopiero w tej drugiej turze właśnie mu się udało chyba kupić za czterdzieści pięć e, milionów tam od ognia. Za to chciał kupić od zimna, niestety mu się nie udało, bo taki inny kolega podlicytował mu aż do czterystu M i to on ją kupił. No mnie osobiście reszta tak średnio interesowała, bo ja już miałem tam z eventów poprzednich, więc stwierdziłem, że nie, nie muszę po prostu mieć tych zbroi, nie są mi jakoś na zabój potrzebne, nie ma co się o nie nie wiadomo jak tam kłócić, bo jeżeli chodzi o zimna, to może tam, chociaż mi się wydaje, że podobnie, mam też od zimna taką różdżkę, zaraz zobaczycie, z tej yy, Wielkanocy dwa tysiące dziewiętnaście. Nie wiem, co się dzisiaj tak zacinam. <laughs> To przerwa chyba w tym nagrywaniu tygodniowa i to dlatego. No, mam ją. I ona też jest spoko. Zresztą zobaczycie zaraz, pokażę wam. Okej, ten gąs już zaraz będzie, więc na razie zalogujemy na tego gąsa, potem skończymy przeszukiwać ten klasztor. No i te trzy itemki mi się udało lotnąć, więc mi się wydaje, że całkiem spoko. W sumie wydałem jakieś sto dziesięć chyba M, coś koło tego. Więc jak najbardziej okej, nie? Dużo nie wydałem, strasznie jakoś, ja trzy itemy kupiłem.
Widziałem, że na przykład na trzysetny na klasiku yy, to był chyba łuk na tropiciela, tak, na tropiciela to był. Chyba ponad jeden G, tam widziałem, licytacja była o niego. Więc to już naprawdę nie, niezłe ceny tam, yy, tam mają, nie? Tych itemów. Okej, złoto, złoto zawsze na propsie. Lepsze złoto niż pusty, nie? Okej, tu mamy dwie i pół minuty. Dobra, musimy obserwować. Ale nie mamy tej hydry, bo tutaj taki kolega by bił hydrę jeszcze. Ale widzę, że nie ma tego timera, więc sprawdzimy, nie? O, chyba jest, bo słyszałem dźwięk. Więc pasuje. Ciekawe, czy jest y, gryfów. Też by mi się przydało nalatać jakiś, jakiś tam itemów z niego, bo z niego chyba jeszcze teraz jak tutaj sobie i ten licznik, chyba tak, nie? No, ten licznik sobie tutaj włączyłem, to żadnego hera nie lotłem. Z tych tutaj dwóch poleciało, a z tamtego nie. No też trochę mniej go bije, jak widzicie, bo jego bije no siedemdziesiąt dwa, tu już sto trzydzieści, tu też coś koło tego. No, najczęściej na nim tutaj ktoś stoi. A ja tam nie, nie wybijam jakoś tak specjalnie. Jak ktoś se stoi, to niech sobie stoi. Jeszcze są na przykład jak jeden stoi, to dwie pozostałe. Może jakby była taka sytuacja, że są wszystkie zajęte przez każdego, to wtedy bym próbował jakieś odbijanie. Ale tak, to myślę, że nie ma sensu jakoś sobie yy, specjalnie tam uprzykrzać życia. Tym bardziej, że tutaj na klasiku dużo osób ma większe levele, jeszcze niż ja, o wiele większe. Za minutę będzie, to może chwilę postoimy. No to po co sobie wrogów robić potem, nie? Przyjdzie takim większym i was zdeda i to nie ma sensu. Jeżeli chodzi o grzybki, bo możecie się też właśnie pochwalić w komentarzu, co wam tam się udało zdobyć z tych grzybów, ile M może na nie straciliście. To też będzie ciekawe, kto z was tam najwięcej, yy, że tak może nie stracił, ale po prostu przeznaczył tych pieniążków na te grzybki. Ja tam aby praktycznie trochę tam chyba parę kupiłem, a tak to wszystko tutaj z tych postaci otwieram na każdej codziennie. Jutro jest ostatni dzień. Jeżeli dobrze, no raczej spokojnie powinienem zebrać tych esencji te trzydzieści pięć, co jest potrzebne na tą maskotkę, to na pewno sobie tą maskotkę kupię. Jest taka całkiem, całkiem okej. Jakaś szału nie robi, ale zawsze jakaś tam pamiątka z tego mini eventu będzie.
No i ja ogólnie to się staram z tych grzybków y, robić y, te losy, że tak ja to nazwę, czy te odwary, czy jak to tam jest. Ja nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. Dekot? Dekot chyba się tak nazywają te, te miksturki, co się tworzy i potem wam wylatuje ten item. Y, ja się staram właśnie na błogosławieństwo robić, bo te na Boga mi się wydają najbardziej takie fajne, bo mają fajne tam i dodatkowe powiększenie lotu, i exp, i quest na questy, więc jest całkiem przy-, przyjemne takie, yy, takie błogosławieństwa są przyjemne i pomagają na pewno w rozgrywce. Dlatego polecam każdemu, jeżeli ktoś jeszcze ma taką możliwość, żeby właśnie sobie takie te losy tam e, robił z tych grzybków. Bo ten, te na teleporty też są spoko, jak ktoś potrzebuje. Tylko tych teleportów nie ma jakoś dużo, nie? Dlatego ja, jak już nie da się tamtych robić, to robię te teleporty, a ta waluta to mnie najmniej interesuje. Chyba że ktoś tam potrzebuje na przykład głowy Zbira albo tego tytoniu, to może wtedy to się opłaca, ale tak to tam nic takiego ciekawego nie ma. W tej heroicznej chyba, za te heroiczne jest tam yy, ta esencja. Jest to esencja potrzebna do tych, do zbroi legendarnych i ona może wam z tego wylecieć, więc to jest całkiem spokojnie. Nie wiem tam po ile taka jedna esencja, bo tam tylko jedna może wam wylecieć z tego. W sensie z jednego losu jedna sztuka. Nie, że tam ileś sztuk. Szkoda, bo to żeby tak przypuśćmy do pięciu chociaż sztuk leciało, to też by było fajnie, nie? Ale z tego co dobrze, dobrze widziałem, to chyba tylko jedna może wypaść z jednego losu. Jeszcze nie widziałem, żeby komuś to spadło, aby widziałem na, na forum to. Tak, żeby jak ktoś, jak ktoś to nagrywał, to nie widziałem, żeby mu to spadło. Oczywiście brata nie ma, bo po co? Dzisiaj nie mogę go znaleźć. To już klasztor chyba trzeci raz szukam, raz przeszedłem całe. Ale mi się nie chce szukać go całe od samego początku, więc sobie pójdziemy gdzieś indziej. Tu z tym magiem musimy coś zrobić, żeby on jakoś mm, był produktywny, że tak powiem. By się przydał nam na coś. Jakieś legendy możemy sprawdzić, co tu jest na klasiku. O, ogólnie mogę wam powiedzieć, jeżeli ktoś potrzebuje kamienie yy, właśnie z Aty albo z brata, to mam na sprzedaż. Oczywiście nie mam tu ich sam, tu ich jest dużo, z tego co wiem.
No, trochę ich jest. I strasznie staniały. Teraz ktoś nawet widzę, że za sześćdziesiąt M wystawia. No nie wiem, jakby ktoś się do mnie zgłosił, to ja też bym był po, w stanie po takiej cenie sprzedać te kamienie, no bo czemu nie? Tak mi zawadzają, a zawsze trochę golda mi się przyda. Kiedyś były takie drogie. Ja na szczęście je i tak lotłem dla siebie, bo ja już mam wszystkie kamienie. No a teraz tak staniały. Trochę to smutno, nie? No ale co zrobimy, jak nic nie zrobimy. A mogłem na aukcji poszukać sobie, a to może... A bo tu jeszcze się cofniemy i poszukamy. Bo bym zmienił tą broń. Nie chcę w niego. Kliknę w niego. Ej, mistrz gry. Test. Co to jest? Zerowy poziom. Nie, pokaż equip. A dobra, to jest... Nie, nie da się sprawdzić jego profilu. A jaki on ma nick? Dobra, chcę z nim handlować. Coś mi dasz? Jak mi to dasz, to ja chętnie wezmę. Dam ci jeden M. Więcej nie mam. Ej, gościu mi to sprzedał. Nie no, pasuje. Dzięki. Dzięki, gościu. Raczej nie mój widz, ale dzięki. A on tu napisał nawet na... E, tutaj na tym. Na czacie, że on, by, on chce sprzedać właśnie. Ale on chciał sprzedać za jeden przecinek trzy. Ja mu sprzedałem za jeden M. Znaczy sprzedałem, kupiłem od niego. Okej, wracając do tego gościa. Ja sobie zapiszę ma ku tak, taki manik, jakiś taki dziwny trochę. Ciekawe, co on tam testuje, ale mniejsza z tym. Zapiszę sobie to. Potem sobie sprawdzę jego konto. Czy to jest takie, że nawet konta nie ma i takie tu sobie tak stoi. Mistrz gry. Nie wiem, pierwszy raz widzę tego gościa. Możecie mi napisać, kto to jest. Czy on już od dawna jest? Nie wiedziałem, że taki gościu w ogóle jest takim nickiem, mistrzem gry. Jak klikam... Aha, czemu mi tu łapie jego, nie? Zamiast Roana. Nie wiem. Tak dziwnie trochę. Jest taki szeroki. Nawet Roana już chwycić nie można, jak stoi obok. Okej, te grzybki mi się przydadzą. W sumie je odłożymy do depo i może tam na koniec sobie zrobimy już jakiś yy, taki ten. Te, te strzały też można oddać. Zrobimy sobie taki opening jakiegoś tam jeszcze grzyba, nie? Może już będzie nas stać, żeby kupić yy, za te esy tam tą maskotkę. Też fajnie by było. Zobaczymy.
Pewno zaraz zobaczymy to. Tylko ja mam grzyby na tym chyba tancu. Bym musiał się tym tancem teleportować. No cóż, najwyżej się teleportniemy stamtąd. Okej, tych grzybków trochę ten gościu miał, więc mi się wydaje, że parę losów jakiś tam będę mógł mieć. Albo wiecie co, ja jednak zostawię te grzybki i może zrobię sobie te losy w następnym odcinku. To będzie też... O, Kaiser jest, pozdrawiam serdecznie. Zrobię sobie po prostu w następnym odcinku te losy. I to będzie jutro, już zrobię wtedy jutro ten ostatni dzień, jak będą te losy. Okej, my tutaj mamy brak zezwolenia. Ej, bez... Nie wiedziałem, że coś takiego jest, że jak nie masz zezwolenia, płacisz sto ka i, i tepasz się. Ciekawe. Mieliśmy zobaczyć do tego, do aukcjonera. Strasznie dzisiaj taki zalatany ten... Ja jestem taki zalatany i ten odcinek taki... Taki też jakiś pokręcony. No ale trudno. Przynajmniej może nie jest taki nudny. Okej. Mm, różdżki. My sobie tu wpiszemy od cztery, pięć, tak myślę, że do sześćdziesiątego. Czy będzie coś ciekawego? To jest z tego eventu. Hmm. Tu jest na cztery, sześć od zimna. A ja tutaj mam taką od, od błyskawic, mam taką, a to z laska. A tu mam taką różdżkę i pomocnicze by mnie interesowały. A może zaznaczmy od do maga. O, teraz będzie na pewno łatwiej. Tu jest od zimna, tu jest od ognia. Tu też od ognia. Kurde, nic, nic nie ma. To, co by nas interesowało. I od zimna. Nie wiem, z czego to leci. Takie oko. Śmieszny ten item. Na pewno tam bym musiał chyba wejść na jakieś tam nasze margo i zobaczyć jakąś chociaż zwykłą kupić. Tu też jest od ognia. Też jest fajna. Za dwa M jest taka. Z lisza. Może potem ją kupię. Okej, to, to mam buty może jakieś. Też by się przydały. Jakieś lepsze. Lepsze takie, co przywracają. Lubię jakoś mieć na expa takie co buty, co przywracają. sto sześćdziesiąt M to jest trochę drogo jak na mnie. No i rękawice też by się przydały, bo mamy straszne rękawice. Tu mam takie na cztery pięć, ale one nie są lepsze, bo te przywracają. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tu jest za pięć M. Trochę drogo. Jakby było mniej, to bym zalicytował je. Okej, to są te, co ja też tutaj miałem. O, tu są fajne na pięćdziesiąty piąty za osiemset ka. I nawet mamy tyle, więc Niż wynosi limit. Aha. Kurde, musimy jeszcze iść do tej skrzynki. Nie wiedziałem, że coś takiego jest. To chyba kiedyś tego chyba nie było. Tak mi się wydaje, że musieli to wprowadzić. Dobra, jeszcze szybko potuptamy. Opróżnimy tą skrzynkę. Aha, te miotki są tu. No, mówię, co tu tyle? Tu mam jeszcze ten łuk. No pewnie jak zwykle on tam stoi po takiej cenie, że go się sprzedawać nie opłaca. Okej, coś tam jakoś poustawiajmy. Dobra, to może tutaj leżeć. To jest jakaś tarcza. Okej, weźmy te miotki, żeby ten limit był mniejszy, nie był wypełniony po brzegi. Nie było za dużo tego. Kurde, ile tych miodów. Dobra. Wezmę ty-, tyle mi wystarczy chyba, nie? Chyba już nie będą się mnie pruć, że jest za dużo w skrzynce. Mam nadzieję, że nie. A ja się będę leczył tymi miodkami. Po tysiąc leczą. Okej. O, fajny strój. <laughs> Taki sam jak mój. Okej. Co my chcieliśmy kupić? Tu teraz chyba rękawica to było, nie? cztery, pięć do sześćdziesiątego. One były na drugiej stronie, jak dobrze pamiętam. Tak, i były za osiemset ka, więc licytujemy. Trochę mało pieniążków mamy, więc wypadałoby zajrzeć do depo. Coś tam zostawić w tym depo. Czyli nie zostawić, tylko pobrać chociaż tak, nie wiem, z dwa M. Pobierz. Się bogaty to ja nie jestem. W depo mam wszystko i nic. Okej. Mam teleport, więc sobie na pewno teleportniemy na expa. O, teleportniemy sobie na koboldy. Przyjemnie się tam expi. Pewnie by były może też jakieś inne fajne expy. Nie wiem, czy już na Demlisze bym dał radę. pięćdziesiąty czwarty level. Nie wiem, od którego na dem-, Demlisze się tam, yy, można puszczać już. Możecie mi napisać w komentarzu, jeżeli wiecie. Ja bym musiał to sprawdzić na pewno. Na jakimś forum czy coś. No niestety nie orientuję się tak dobrze w tych przedziałach. No i tego maga tak myślę, żeby wbić na ten osiemdziesiąty drugi, może piąty, coś w tym s-, yy, w tym segmencie levelowym. I sobie stanąć. Może do jakiegoś klanu fajnego dojść. Na klasiku. Do Rewo bym chciał chyba. Bo oni fajnie, bo stoją na kilku tych E dwa. Bym miał możliwości stać.
I też pewnie szukają herosów. Tak przynajmniej mi się wydaje. Okej, sam spasuję. Mamy za półtorej minuty, mamy E dwa. Czy my zdążymy tu wszystko powybijać w tym czasie? No zobaczymy. Mamy jakieś bogo na expa? Chyba nie, przełożyłem tam. A to, co wyleciało mi, to jeszcze tutaj nie włożyłem na tą postać. Kurde, tych chowanców, tych strojów tutaj mam. Sobie może jakąś, o, lama za nami pochodzi. No, śmieszna ta lama, bo ona może pluć. W sumie tak jak taka prawdziwa, nie? Fajne, że na ciebie nie pluje, tylko tak obok. Bo to trochę takie dziwne by było. Okej. Tutaj to tak nalajcie. Wszystkie chyba grupki bez problemu. Damy radę. czterdzieści sześć sekund, czy zdążymy? Jestem ciekaw, jak wam poszło na tej loterii. Możecie się pochwalić naprawdę, co wam się udało tam zdobyć i, i ile was, ile was to kosztowało. Może o, porównamy. I napiszcie też, jaki serwer. Bo wtedy to też będzie takie przydatne. Zobaczymy, na którym serwerze są najdroższe, no były najdroższe te właśnie itemy, te, te bronie. Tam ciekawe, ciekawi mnie, jak tym na tym nowym świecie, ci nowym, on już ten świat trochę ma. Ten Phobos czy Phobus, jakoś tak. Chyba Phobos? Chyba tak. No, ciekawe, jakie tam ceny były, nie? Tych itemów, no bo tam jeszcze pewnie takiej kasy nie ma. Chociaż teraz, jak są tak dużo osób używa tych botów, to wszystko możliwe, nie? Okej. Tam już jest i Gons zaraz też jest. Więc ja bym chyba zalogował tam. Żeby nam ktoś nie wybił tego, nie? Bo szkoda by było stracić licznik. Aha, tutaj mam tu postawione. No dobra, to tu poczekamy. A my sobie pójdziemy tu. Ja byłem, chyba jeszcze nie byłem na tej postaci. Chyba nie byłem, więc sobie zobaczycie, jak wygląda. Okej, tutaj jest kolega, to pasuje. Jak wygląda ta właśnie różdżka. Ta różdżka mi była potrzebna ogólnie na P V P, na tanców i na tych łowców.
No to jest takie... Właśnie musi... zastanawiam się, czy nie zrobić jakiegoś takiego mini poradnika do Margona, do Margona, no do Margonem też w jakimś sensie, ale na maga, bo kiedyś zrobiłem, widziałem, że to nadal, nadal robi wyświetlenia, więc widocznie nadal ludzie się interesują tym. No on już jest, on, ten poradnik jest nieaktualny już. Już naprawdę dużo się zmieniło od tamtego czasu Margonem. Na pewno jakiś, jakiś tam jeszcze y, sens ma ten poradnik, ale nie wszystko jest już dobrze tak przedstawione w nim, jak jakby należało to zrobić. Więc myślę, żeby odnowić właśnie, odświeżyć, o, taki poradnik. Możecie napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. Czy ma to jakiś sens, czy nie. Czy byście chcieli coś takiego zobaczyć. A ja tu mam trzy zestawy. No tu mam yy, zimno plus błyskawice, tu mam samo zimno, a tu sam ogień. Teraz jak mam tą, tą różdżkę, to jest spoko. Wcześniej to tylko z Atali była. Nawet miałem chyba nawet przez chwilę zamiast ognia właśnie miałem tutaj błyskawicę. Też to jakoś działało, ale chyba lepiej jest tak. Dobra, pójdziemy jeszcze sobie zabić tutaj tą E dwa. Może coś lotnie ciekawego. O, jest już, pasuje. Okej, było zero zero, jak zaatakowałem na minutniku. Zobaczymy, czy tamta stoi, czy już ktoś ją zabił. Fajnie by było, jakby stała, nie? No. I moim zdaniem ogólnie wydaje mi się, że w dobrej cenie kupiłem yy, te trzy itemy. Jak za trzy itemy dać tam sto dziesięć M, to nie jest moim zdaniem jakoś dużo. O, jest nawet ta. Możecie napisać w komentarzu, czy waszym zdaniem za trzy itemy taka kwota to dobra, czy, czy zła. Mi się wydaje, że dobra. Ale najdroższe, tak jak mówię, te na trzysta były i na sto dwadzieścia. Tam też widziałem, że licytacje były po dwieście pięćdziesiąt M. Ja nie wiem, jak one się skończyły, bo tam do końca nie obserwowałem. Ale ta licytacja już tam była kilka godzin przed, już dwieście chyba pięćdziesiąt M jeden item był. Chyba też jakiś łuk na tropiciela, no bo teraz wiadomo, w tej mecie tropiciel najmocniejszy. To może też dlatego te jego itemy takie drogie były. Okej, i wszystko mamy wybite ładnie, wszystkie timery pasuje. Oby tak dalej, nie? Dobra, wybijemy sobie do końca to ekspowisko.
Kurczę, to logowanie nieraz takie irytujące jest strasznie. No tutaj to level idzie, nie? Jakby jeszcze większe było to ekspowisko, to by pasowało. Patrzcie, dwa przecinek trzy procent. To jest dużo, nie? Tylko też często jest wybite. Teraz jest akurat taka pora, bo to jest pora, co wszyscy tam, większość graczy właśnie co gra i się uczy, to jest w szkole. Ja mam ten, mm, to nazywa, ko-, komfort, o, mam ten komfort, że idę na drugą zmianę do pracy i mogę sobie właśnie w tym czasie, kurde, kto to szedł? Wybił tutaj? Nie. Mogę sobie w tym czasie poekspić, jak nikogo nie ma na tych eks-, ekspowiskach. Mam nadzieję, że tutaj mnie, yy, no, nie zaatakuje nikt, nie? Chyba wiedzą, że ja nie na E dwa, tylko tutaj wybić te potworki. Nikt mi chyba tego nie będzie miał za złe. Ciekawe, kto tu stoi. Tu tam chyba to ten Dark coś, chyba tam ten klan, coś na Dark chyba stoi, nie? Nie, czy Glory, coś tam, to jest chyba ten klan, mi się wydaje po tym stroju. Nie wiem, nie znam się na tych klanach, na tym przedziale, muszę, aby Revolution to kojarzę, bo to już stary klan z taką tradycją, że tak powiem. Okej, może tutaj tym już się wylogujemy. Sprawdzimy jeszcze tutaj, gdzie on w ogóle jest ten. Czy jest na tych miłkach? Czy go nie ma? Nie, on jest w tym, w tym sklepie tu. Nie. U niego można coś kupić, nie? Mhm. No, nawet leczenie, nie widziałem. Okej, dobra, już odcinek trwa dobre chyba dwadzieścia minut, jak nie trzydzieści, więc myślę, że będziemy kończyć. Za długie odcinki to też wiadomo, wam się na pewno do końca nie chce oglądać, chyba że się mogę mylić. Więc jeżeli ktoś wytrwał do końca, to może napisać, co może napisać. Śnieżna grota, to będę wiedział, że wytrwał do końca. A ja się z wami dzisiaj żegnam i do zobaczenia następnym razem. Na razie, cześć.